Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami kolejny świat według Kiny. Dzisiaj o pewnej modzie. I będzie oczywiście pytanie do was, jak to z waszej perspektywy wygląda, ale o czym w ogóle, o czym? Słuchajcie, wracałam sobie w środę z... Tfu, dzisiaj jest środa. Tak najprawdopodobniej wstawię to w piątek albo w sobotę ten vlog, także się nie przejmujcie. Ale tak, jest yy, środa, jest już prawie czwartek. We wtorek wracałam z uczelni busem, tak, wracałam z uczelni busem. I ogólnie słucham muzyki, jeżeli już jadę gdzieś tam busem czy coś, to, to słucham muzyczki. Także słuchaweczki w uszy i, i sobie lecimy. No gorzej jak padnie gdzieś bateria, no to niestety trzeba, trzeba wtedy siedzieć i słuchać, nie wiem, ludzi w koło, czy odgłosów busa, czy czegokolwiek innego. Ale słuchajcie, no i tak, jadę sobie w busie i po pierwsze tak jechałam rano właśnie na uczelnię, zobaczyłam, że większość tam osób właśnie słuchaweczki w uszach i, i troszkę się ludzie <laughs> ignorują powoli. Ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o tym, że właśnie sobie wracam, słuchaweczki w uszach, jadę, jadę. Jeszcze jakimś cudem się załapałam na, na takiego starszego busa, ich już mało jeździ po Częstochowie, ale się jeszcze zdarzają. No i jedzie taki łepek, stoi koło mnie, gdzieś do technikum najprawdopodobniej chodził. Taki, ja wiem, tam z siedemnaście lat. Jedzie dresik, nie? Szalik Rakowa, nie? Fifa Rafa, sraty taty, gacie w kraty. No i co? I komóreczka. Po prostu sobie jechał, stał. Tak se trzymał komórkę. I jakiś, kurwa, żeby to był chociaż hip-hop. Nie, jakieś disco polo. Disco polo. Słucha, Fifa Rafa słucha disco polo. I już mam, nie to już, kurwa, koło dupy lata, czy on słucha disco polo, czy on słucha hip-hopu, czy on słucha metalu, czy czego on tam słucha, tylko kurwa on sobie tego słucha na głośniku. <coughs> Sorry. <coughs> Jeszcze jestem lekko chora. I słuchajcie, no i jak takiemu nie pierdzielnąć? Kiedyś wracałam od koleżanki, bateria mi w telefonie padła, nie miałam przy sobie M P trójki i miałam drugi telefon, do którego mi wejście do baterii nie pasowało, a mówię, nie no, nie, nie robię kichy, nie słucham sobie muzyki, nie? No i wracam w tym busem i co? I jedzie taki kolejny kuźwa gówniarz i ta komora wypasiona jak najbardziej i, i słucha tej muzy, nie? I zagłusza cały autobus. I nie szanuję tego, że ktoś może nie chce tego słuchać. No jak ja mi się przełączałam między piosenkami, co jakiś czas słyszałam te jego kurwa disco polowe kawałki, to sama miałam ochotę po prostu wypieprzyć go z tego busa, nie? A jechał ze mną prawie całą drogę z miasta na osiedle. Po prostu kurwa żal.
Słuchajcie, no ja tego nie czaję. Tutaj też taka trochę ignorancja, że nie szanujemy właśnie tego, czy ktoś inny chce tego słuchać, czy nie. Bo każdemu się podoba coś innego i jednym się może podobać to, co on słuchał, innym nie. Ale cały autobus musiał tego słuchać, no bo przecież gówniarz jechał i on se musi słuchać muzyki z komóreczki. A w pewnym momencie to już w ogóle nie trzymał sobie przy uchu, tylko sobie wziął na maksa w rękę w dół i, i, i kurwa jedzie, nie? Po prostu ziomal taki, że myślałam, że pff. Nie wiem, powiedzcie mi, jakie jest właśnie wasze zdanie na temat, czy, czy się często spotykacie z tym, że ludzie jadą gdzieś tam muzyki z komórek słuchają, czy też innych radiów, cholera wie, co, co tam ludzie ze sobą noszą. Jakie jest wasze zdanie? Bo ja wam powiem szczerze, że ja tego nie lubię. Ja tego właśnie strasznie nie lubię. Każdy sobie może słuchać y, muzyczki. Nie mam nic przeciwko temu, dla mnie ludzie się w ogóle nie muszą do siebie odzywać. Byle, znaczy, <laughs> to teraz może się zabrzmiało, ale ich tam nie muszą, wiecie, jakiś gadek z babciami yy, odstawiać. Ale grzecznie słuchaweczki w ucho i każdy sobie słucha tego, na co ma ochotę. Bo ja nie wiem, kurwa, czy tych ziomów, którzy jadą i słuchają muzy z komóry, to nie wiem, nie stać ich na słuchawki? Taki FIFA Rafa, bu- buty z tego, spodnie z tego, kurwa, markowe ciuchy cały czas i na słuchaweczki nie starczyło? Kurwa, przyjedź do mnie, mam całą szufladę jakieś ci dam, nie? Nara, nie? Nie wiem, ja tego naprawdę nie czaję, mnie te dzieciaki rozwalają. I powiedzcie mi, czy wy w ogóle gdzieś tak słuchacie muzyki z komórki? Jeśli tak, to mam nadzieję, że się kurwa zastanowiliście po tym vlogu. Bo to jest... Nie wiem, to jest... To jest złe. Złe, no złe. Dobra, ogólnie czekam na wasze komentarze, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się, cześć!